Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Ewangelia Mateusza.
Rozdział czternasty. Historia Jana Chrzciciela. W tym czasie tetrarcha Herod usłyszał wieść o Jezusie i powiedział do swoich dworzan: to jest Jan Chrzciciel, to on został wzbudzony z martwych i stąd te przejawy mocy dokonują się przez niego. Herod bowiem schwytał Jana, związał go i osadził w więzieniu z powodu Herodiady, żony swego brata Filipa. Jan bowiem powtarzał mu: nie wolno ci jej mieć. I chociaż chciał go zabić, bał się tłumu, gdyż mieli go za proroka. Lecz w czasie urodzin Heroda córka Herodiady zatańczyła na środku i urzekła Heroda. Stąd przyrzekł pod przysięgą, że da jej, o cokolwiek poprosi. Ona zaś, nakłoniona przez matkę,
Daj mi tu na półmisku głowę Jana Chrzciciela.
mówi. A zasmucony król, ze względu na przysięgę i spoczywających wraz z nim przy stole, polecił, aby jej dano. Posłał zatem i ściął Jana w więzieniu. I przyniesiono jego głowę na półmisku i dano dziewczynce, a ona zaniosła swej matce. I przyszli jego uczniowie, zabrali ciało, pogrzebali je i poszli donieść o tym Jezusowi. Nakarmienie pięciu tysięcy ludzi. Po usłyszeniu tej wieści Jezus usunął się stamtąd w łodzi na pustynne miejsce, samotnie. Tłumy jednak usłyszały o tym i pieszo poszły za nim z miast. A gdy wyszedł z łodzi, zobaczył wielki tłum i zlitował się nad nimi i uzdrowił ich słabowitych. A gdy zbliżał się wieczór, podeszli do niego uczniowie, mówiąc: pustynne jest to miejsce i godzina już późna. Rozpuść tłumy, niech odejdą do wiosek i nakupią sobie żywności. A Jezus im powiedział: nie mają potrzeby odchodzić, wydajcie im jeść. A oni na to: nie mamy tu nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On zaś powiedział: przynieście mi je tutaj. I gdy wezwał tłumy, by spoczęły na trawie, wziął te pięć chlebów i te dwie ryby. Spojrzał w niebo, pobłogosławił, po czym łamał i podawał chleby uczniom, a uczniowie tłumom. I zjedli wszyscy i zostali nasyceni. Zebrali też dwanaście pełnych koszów pozostałych kawałków. Tych zaś, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn oprócz kobiet i dzieci. Chodzenie po wodzie. I zaraz ponaglił uczniów, aby wsiedli do łodzi i popłynęli przed nim na drugą stronę, zanim rozpuści tłumy. Po rozpuszczeniu tłumów wstąpił na górę, samotnie, aby się pomodlić. A z nastaniem wieczoru był tam sam.
Łódź tymczasem była już wiele stadiów od brzegu, miotana przez fale, ponieważ wiatr był przeciwny. A o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, idąc po morzu. Uczniowie zaś, gdy zobaczyli go idącego po morzu, przestraszyli się i mówili sobie, że to jest zjawa, i ze strachu wykrzyknęli. Jezus zaś zaraz przemówił do nich. Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Wtedy odezwał się do niego Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. On zaś powiedział, przyjdź. I Piotr wyszedł z łodzi, szedł po wodzie i przyszedł do Jezusa. Widząc zaś potężny wiatr, zląkł się i gdy zaczął tonąć, zawołał: Panie, ratuj mnie. Jezus zaś zaraz wyciągnął rękę, uchwycił go i mówi mu: O małowierny, dlaczego zwątpiłeś? A gdy weszli do łodzi, wiatr ustał. Ci zaś, którzy byli w łodzi, pokłonili mu się, mówiąc: Naprawdę jesteś Synem Boga. Uzdrowienia w okolicach Genezaret. Po przeprawieniu się dotarli do ziemi w pobliżu Genezaret. Ludzie z tego miejsca rozpoznali go i rozesłali wiadomość po całej tej okolicy. Także przyprowadzili do niego wszystkich, którzy mieli się źle, i prosili go, aby mogli dotknąć choćby rąbka jego szaty. A tylu, ilu dotknęło, zostało ocalonych.
Księga Psalmów.
Psalm dwudziesty trzeci. Pieśń o pasterzu. Psalm Dawida. Jahwe moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na zielonych pastwiskach mnie kładzie, nad spokojne wody mnie prowadzi. Moją duszę orzeźwia. Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbym nawet szedł doliną cienia śmierci, zła się nie przestraszę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i Twój kij mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec moich wrogów. Namaszczasz olejkiem moją głowę. Mój kielich się przelewa. O tak, dobroć i łaska będą szły moim tropem przez wszystkie dni mego życia. I powrócę do domu Jahwe. Na długie dni.
Księga Psalmów.
Psalm dwudziesty czwarty. Pieśń na cześć Króla Chwały, Dawidowy, Psalm. Do Jahwe należy ziemia i to, co ją napełnia, świat i ci, którzy na nim mieszkają. Gdyż On na morzach ją osadził i utwierdził ją na rzekach. Kto wstąpi na górę Jahwe i kto stanie na jego świętym miejscu? Ten, kto ma niewinne dłonie oraz czyste serce, kto nie unosił swej duszy ku marności i nie przysięgał fałszywie. Ten dostąpi błogosławieństwa od Jahwe i sprawiedliwości od Boga swego zbawienia. Takie jest pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają Twego oblicza. Tak, Jakubie.
Podnieście bramy, swoje szczyty i wznieście się, prastare podwoje. Niech wejdzie król chwały. Kto jest tym królem chwały? Jahwe, mocny i dzielny. Jahwe dzielny w boju. Podnieście bramy, swoje szczyty i podnieście, wy, prastare podwoje. Niech wejdzie król chwały. Kto jest tym królem chwały? Jahwe zastępów. On jest królem chwały.
List świętego Pawła do Rzymian.
Rozdział czwarty. Zasada usprawiedliwienia z wiary. Co więc powiemy, osiągnął Abraham, nasz praojciec, według ciała? Jeśli bowiem Abraham został usprawiedliwiony z uczynków, ma powód do chluby, ale nie przed Bogiem. Bo co mówi Pismo? Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to za sprawiedliwość. Pracującemu zapłaty nie poczytuje się za łaskę, lecz za należność, nie pracującemu zaś, ale wierzącemu temu, który usprawiedliwia bezbożnego, jego wiarę poczytuje się za sprawiedliwość. Jak również Dawid mówi o szczęściu człowieka, któremu Bóg poczytuje sprawiedliwość niezależnie od uczynków. Szczęśliwi, którym odpuszczono nieprawości i których grzechy zostały zakryte. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczyta grzechu. Czy zatem to szczęście odnosi się do obrzezanych, czy również do nieobrzezanych? Mówimy bowiem, wiarę poczytano Abrahamowi za sprawiedliwość. W jakich więc okolicznościach poczytano? Czy był wówczas obrzezany, czy nieobrzezany? Nie był obrzezany, lecz nieobrzezany. Znak obrzezania zaś otrzymał jako pieczęć sprawiedliwości wiary, tej z okresu nieobrzezania, po to, by był ojcem wszystkich wierzących, mimo nieobrzezania, aby im również poczytano to za sprawiedliwość. I by być ojcem obrzezanych, tych, którzy nie tylko należą do obrzezanych, ale także idą śladami wiary naszego ojca Abrahama, tej sprzed obrzezania. Gdyż nie dzięki prawu dana została Abrahamowi lub jego nasieniu obietnica, że będzie dziedzicem świata, ale dzięki sprawiedliwości z wiary. Bo jeśli dziedzicami są przestrzegający prawa, wiara jest pusta, a obietnica zniesiona. Prawo bowiem sprowadza gniew, gdzie zaś nie ma prawa, nie ma też przestępstwa. Dlatego z wiary, aby według łaski, aby ta obietnica była pewna dla całego nasienia, nie tylko tego przestrzegającego prawa, ale także tego z wiary Abrahama, który jest ojcem nas wszystkich, jak napisano: ustanowiłem cię ojcem wielu narodów, przed obliczem tego, któremu uwierzył Boga, który ożywia umarłych i to, czego nie ma, powołuje, jak gdyby istniało. Abraham na przekór wszystkiemu, co przeczyło nadziei, z powodu nadziei uwierzył, aby się stać ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co powiedziano.
Takie będzie twoje nasienie. I nie osłabł w wierze, choć rozumiał, że jego ciało jest już obumarłe, jako człowieka liczącego około stu lat, oraz że obumarłe jest łono Sary. Nie zwątpił więc w niewierze w obietnicę Boga, lecz wzmocniony wiarą oddał chwałę Bogu i był całkowicie pewny, że to, co Bóg obiecał, władny jest też uczynić. Dlatego właśnie poczytano mu to za sprawiedliwość. Nie napisano zaś tylko w odniesieniu do niego, że poczytano jedynie jemu. Uczyniono to również w odniesieniu do nas, którym miało to być poczytane i którzy wierzą w tego, który wzbudził Jezusa, naszego Pana, z martwych, który został wydany z powodu naszych upadków i wzbudzony dla naszego usprawiedliwienia.
Pięcioksiąg. Księga Rodzaju.
Rozdział dwunasty. Powołanie Abrama. I powiedział Jahwe do Abrama.
Wyjdź ze swojej ziemi i z grona swoich krewnych i z domu swego ojca do ziemi, którą ci wskażę, a uczynię z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił i rozsławię twoje imię i staniesz się błogosławieństwem. I będę błogosławił błogosławiącym tobie, a lekceważącego cię przeklnę. I będą błogosławione w tobie wszystkie plemiona ziemi.
I wyruszył Abram, jak mu polecił Jahwe, i poszedł z nim Lot. A Abram miał siedemdziesiąt pięć lat, gdy wyszedł z Haranu. I wziął Abram Saraj, swoją żonę, i Lota, syna swego brata, i cały ich dobytek, który zgromadzili, i służbę, której się dorobili w Haranie, i wyszli, aby pójść do ziemi Kanaan, i przybyli do ziemi Kanaan. I przeszedł Abram tę ziemię aż do miejscowości Sychem, do dębu More, a w ziemi byli wówczas Kananejczycy. I ukazał się Abramowi Jahwe i powiedział.
Twemu nasieniu dam tę ziemię.
I zbudował tam ołtarz dla Jahwe, który mu się ukazał. Stamtąd przeniósł się ku górze na wschód od Betel i rozbił swój namiot. Betel było na zachodzie, a Aj na wschodzie. I zbudował tam ołtarz dla Jahwe i wzywał imienia Jahwe. I wędrował Abram dalej i dotarł do Negebu. Abram w Egipcie. A gdy nastał głód w tej ziemi, Abram zszedł do Egiptu, aby tam zatrzymać się jako przychodzień, gdyż ciężki był głód w tej ziemi. A gdy zbliżał się, by wejść do Egiptu, powiedział do Saraj swojej żony: Oto wiem, że jesteś kobietą piękną z wyglądu. Gdy zobaczą cię Egipcjanie, powiedzą: to jego żona, i zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów więc, że jesteś moją siostrą, po to, by mi się dobrze wiodło ze względu na ciebie i aby dzięki tobie żyła moja dusza.
Gdy Abram przybył do Egiptu, Egipcjanie zobaczyli, że ta kobieta jest bardzo piękna. A gdy ujrzeli ją książęta faraona, wychwalali ją przed faraonem i zabrano tę kobietę do domu faraona. I ze względu na nią obchodził się dobrze z Abramem, także miał owce, bydło, osły, niewolników i niewolnice, oślice i wielbłądy. Ale Jahwe dotknął faraona i jego dom wielkimi plagami z powodu Saraj, żony Abrama. Wezwał więc faraon Abrama i powiedział: Cóż to mi zrobiłeś? Dlaczego nie oznajmiłeś mi, że ona jest twoją żoną? Dlaczego powiedziałeś, ona jest moją siostrą, także wziąłem ją sobie za żonę? A teraz oto twoja żona, weź ją i odejdź. I z powodu niego rozkazał faraon ludziom, aby odprawili go wraz z jego żoną i wszystkim, co do niego należało.
Codzienne czytanie Biblii. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.